Herod Piotr po hebrajsku Hordus. Co o nim wiemy? Myślę, że co drugi człowiek odpowie, że to ten król, który rozkazał zabić wszystkie niemowlęta w Betlejem, ale ten wielki tytuł, który mu nadano, nawet po jego śmierci, musi mieć jakieś podstawy, prawda? Rosyjski król Piotr Pierwszy otrzymał tytuł Wielki. Mołdawski hospodar Stefan trzeci jest również znany jako Stefan Wielki. A w czym tkwi wielkość Heroda? Niektórym będzie trudno odpowiedzieć na to pytanie, chociażby dlatego, że przypomnienie sobie imienia jakiegokolwiek innego żydowskiego króla poza imieniem Heroda jest trudne. Jednak nadmiernie ambitnemu Herodowi udało się stworzyć sobie imię jeszcze za życia. Takie imię, które pamiętane jest po dwudziestu wiekach. Żydowski historyk Józef Flawiusz opisuje go w ten sposób. Jego budowa odpowiadała jego duchowi. Od wczesnej młodości był doskonałym myśliwym, a to zawdzięczał swojej zręczności w jeździe konnej. Jako wojownik Herod był niepokonany. Na turniejach wielu się go bało, ponieważ widzieli, jak precyzyjnie rzucał swoją włócznią i jak celnie trafiał jego strzała. W tamtym czasie Judea była już od około dwudziestu lat wasalem Rzymu, jednak za pozwoleniem Rzymu władza w Judei należała do żydowskiej dynastii kapłanów Hasmonidów, potomków króla Dawida. Ojciec Heroda, Antypater, pochodził z bogatej rodziny. Przyjął judaizm, został królem Judei, co zapewniło przyszłość jego dzieciom. W wieku dwudziestu pięciu lat Herod został już mianowany wojskowym gubernatorem Galilei, a starszy brat Fazel rządził Jerozolimą. To wywołało oburzenie wśród Żydów, ponieważ nie uważali Heroda i jego brata za Żydów. Pierwsze polityczne kłopoty Heroda pojawiły się, gdy na Judeę napadło królestwo Partów, rywal Rzymu. Herod zdążył uciec do Rzymu, gdzie zdołał zdobyć wsparcie konsula Marka Antoniusza, pierwszego człowieka w całej Republice Rzymskiej. Z Rzymu wracał już nie jako jakiś lokalny zarządca, ale jako pełnoprawny król całej Judei. I to było jego pierwsze poważne osiągnięcie. Aby umocnić swoją pozycję na tronie, pojął za żonę Mariamnie, wnuczkę żydowskiego arcykapłana. Mariamna była bardzo piękna i mądra, ale nienawidziła swojego męża, a na to były naturalne powody. W sumie przez całe życie Herod miał osiem żon i piętnaście dzieci. Wypędzając Partów z Jerozolimy i całej Judei, Herod zaczął umacniać swoją władzę. Musiał usunąć opozycję, nie mógł zostać kapłanem, a więc nie mógł zostać członkiem Sanhedrynu, głównego organu religijnego i politycznego Judei. Pierwsza krew została przelana, gdy rozkazał stracić czterdzieści pięć członków Sanhedrynu. Następnie kazał stracić ojca swojej żony, arcykapłana Hirkana, który knuł spisek przeciwko Herodowi. Brat żony Mariamny, przystojny Arystobul, ledwo mianowany arcykapłanem, który na swoim wystąpieniu zachwycał cały lud, wkrótce został znaleziony utopiony w basenie.
Król chciał żyć nie tylko pięknie, ale luksusowo. Na błyszczące życie i szalone budowy potrzebne były ogromne pieniądze, których wyraźnie brakowało w królewskiej skarbnicy, dlatego nie wahał się rabować bogatych mieszkańców Judei. Pod fałszywymi pretekstami karał opornych i odbierał im majątek oraz kosztowności. To, co dzisiaj rozumiemy pod słowem wyciskać, było bezpośrednią częścią polityki Heroda. Kiedy miał czterdzieści trzy lata, Republika Rzymska płonęła w wojnie domowej i rozpadła się między pretendentów do absolutnej władzy. Do Heroda docierają bardzo niepokojące wieści, że w tym starciu między jego przyjacielem, władcą Rzymu Markiem Antoniuszem, a Oktawianem Augustem, który pragnie obalić Antoniego, zwycięża Oktawian, który staje się pierwszym cesarzem Imperium Rzymskiego. Teraz Herod musi jechać do Rzymu, aby oddać hołd nowemu cesarzowi. Przy tym szanse na przetrwanie po tej wizycie dla Heroda wynosiły około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ponieważ uśmiechnięty Oktawian był bezlitosny wobec swoich wrogów i przyjaciół swoich wrogów. Rozumiejąc, że może nie wrócić żywy, Herod rozkazał, aby w przypadku jego śmierci zabić swoją żonę Mariamnę, ponieważ nie chciał, aby ktokolwiek inny dotykał jej oprócz niego samego, ale Herod był mądry i przebiegły, zręczny. Swoją przenikliwą mową zdobył zaufanie nowego władcy, który dodatkowo rozszerzył jego terytoria w Judei. Wracając do Judei z potwierdzonymi królewskimi uprawnieniami, Herod rozpoczął wielkie budowy w całym kraju. Nawet poza jego granicami. Zbudował nowe miasta i znacznie zrekonstruował stare. Najlepsze z nich to odnowiony Jerozolim, zbudowana od podstaw Cezarea, pałace, z których najlepsze to Herodion i Masada, grobowiec patriarchów Machpela, a także kilometry akweduktów. Każda z tych budowli zasługuje na osobne omówienie. Jednak przez wszystkie lata panowania król czuł się obcy w kraju Żydów, nigdy nie stał się dla nich swoim, mimo że przyjął judaizm. Nienawidzili go w milczeniu. Mimo że jego ojciec był Idumejczykiem, a matka Arabką, wciąż uważał się za Żyda. Herod był niepopularnym władcą, postrzeganym jako rzymska marionetka i on sam nie mógł nie rozumieć, że ta otwarcie prorzymska polityka, którą prowadzi, budzi nienawiść Żydów do niego. Musiał za wszelką cenę zdobyć ich serca, dlatego postanowił dać im to, co najlepsze, co mogli i chcieli od niego przyjąć. Perłą jego budowli była ogromna przebudowa świątyni jerozolimskiej, która swoją luksusowością i pięknem zachwycała absolutnie każdego, kto miał szczęście ją zobaczyć. Tylko jedna osoba nie została poruszona tym wspaniałym widokiem Jezusa Chrystusa. Około dwudziestu pięciu lat przed narodzinami Chrystusa w Judei miała miejsce susza, spowodowało głód i epidemię dżumy.
Ludzie umierali, nie było pieniędzy na walkę z tymi nieszczęściami. Skarbiec był wyczerpany rozrzutnym budownictwem z minionych lat. Nienawiść w narodzie rosła. Herod próbował wszelkimi możliwymi sposobami pomóc w tej tragedii. Dlatego zebrał skarby swojego pałacu i kazał stopić całe złoto i srebro. Następnie wysłał te pieniądze do Egiptu, gdzie namiestnikiem Cezara był Petroniusz, przyjaciel Heroda, który w pierwszej kolejności pomógł Herodowi wymienić złoto na chleb i wywieźć go z Egiptu. Dzięki temu Herod zyskał sobie przychylność i ogólną miłość w Judei i poza jej granicami, ponieważ pomagał walczyć z głodem nawet sąsiadom. Współcześni Heroda zauważają, że mimo wszystkich swoich przymiotów sprzyjało mu szczęście. Rzadko kiedy poniósł porażkę na wojnie, a porażki zawsze wynikały albo ze zdrady sławnych osobistości, albo z lekkomyślności jego żołnierzy. Innymi słowy, Herod był szczęśliwym politykiem, zręczny i przebiegły. I w zasadzie utrzymać się u władzy przez trzydzieści cztery lata to ogromny okres dla władców starożytności. Umiał przewidywać nastroje ludu. Mówi się, że Herod często przebierał się za zwykłego człowieka, nocą mieszał się z tłumem, aby poznać nastroje dotyczące jego rządów. Herod przeznaczał znaczne sumy na organizację Igrzysk Olimpijskich. I był na tych igrzyskach honorowym sędzią. Pod koniec panowania Heroda zaczęły go ogarniać fale maniakalnej podejrzliwości i skrajnej brutalności. W wielu ze swoich bliskich i członków rodziny widział wrogów lub spiskowców pragnących zrzucić go z tronu. Z tego powodu kazał stracić trzech swoich synów z małżeństwa z Mariamną. Chyba Mariamna była jedyną osobą, którą król naprawdę kochał, ale władzę kochał jeszcze bardziej. W rezultacie, na podstawie kłamliwego donosu swojej siostry, kazał stracić swoją żonę rzekomo za naruszenie wierności małżeńskiej. W tym kontekście już nie wydaje się dziwne jego całkowicie dzikie polecenie, aby zabić wszystkich niemowląt w Betlejem, z których jedno miało się urodzić królem. Pod koniec swojego panowania król Herod ciężko chorował. Jego cierpienia były straszne. Zrozumiał, że umiera, więc zapisał, aby pochować go w najlepszym z jego pałaców, w Herodionie. On również rozumiał, że nikt z ludu nie będzie opłakiwał jego śmierci i dlatego umierając kazał zebrać siedemset najznamienitszych mieszkańców Jerozolimy i stracić ich w chwili swojej śmierci, aby Jerozolima opłakiwała jego pogrzeb, który nawiasem mówiąc był wystawny. W wieku siedemdziesięciu lat zmarł król Judei Hordas Pierwszy. Swoimi osiągnięciami budowlanymi wyprzedził czas, ale wielkim stał się dopiero po swojej śmierci, mimo że tę wielkość budował na krwi.